Trzydziesta druga Niedziela zwykła. Pierwsze czytanie z drugiej Księgi Machabejskiej to opis śmierci siedmiu braci, którzy powiedzieli, że oni chcą być wierni swojemu prawu, to znaczy nie zgodzą się na jedzenie wieprzowiny. Matka zachęca ich do tego, żeby byli wierni, wierząc, że uzyskają nagrodę życie wieczne. W życiu wiecznym uzyskają nagrodę od Boga. Słuchając tego opowiadania dzisiaj byśmy powiedzieli, nie no, to jest jakieś przegięcie, no żeby matka po prostu pozwoliła swoim dzieciom umierać i to za jakieś przepisy na temat mięsa, no bez przesady, zjedliby to mięso i mogliby dalej żyć. No nie można być aż takim po prostu zaściankowym, nie można być takim po prostu fundamentalistą. Ale jednak oprócz wiary w życie wieczne, ten fragment chce przekazać nam też wiarę w wartości, w pewne zasady, żeby być wierny pewnym zasadom, żeby mieć sprawy, za które człowiek może nawet umrzeć. Owszem, można by równie powiedzieć, po co bić się o Westerplatte, przecież i tak Niemcy byli silniejsi, oddać się, poddać się od razu. Przecież każdy z nich miał swoje rodziny, miał żony, dzieci, więc po co po prostu umierać za jakieś wartości? Jest pytanie, czy my nie żyjemy w czasach, kiedy po prostu byśmy wszystkie wartości sprzedali po to, żeby mieć życie, żeby mieć życie lepsze, wygodniejsze, byśmy nawet Pana Boga sprzedali, sprzedalibyśmy nawet innych. I owszem, również w czasach machabejskich, w czasach biblijnych również byli ludzie i żyli ludzie, którzy zdradzali, którzy, którzy nie przejmowali się pewnymi wartościami. Natomiast warto sobie dzisiaj naprawdę przysłuchając tego czytania zadać pytanie, czy jest coś, za co ja mógłbym oddać życie, czy jest coś, jakaś wartość, która jest dla mnie tak cenna, że nigdy, nigdy, przenigdy jej się nie wyprę. Psalmista mówi o swojej szczerości. Wysłuchaj modlitwy, Panie, moich warg nieobłudnych, warg, które nie znają oszustwa, kłamstwa. Chodzi o to, że psalmista prosi Pana Boga o interwencję, prosi o pomoc, ale jednym z, ze spra- z motywacji czy z uzasadnień to jest to, że Panie Boże, no, no ja naprawdę nie kłamię, ja naprawdę mówię Ci szczerze, jak jest. I to byłoby piękne, gdybyśmy przynajmniej przed Bogiem potrafili być szczerzy. Czasem przed ludźmi może oszukujemy, czasem pokazujemy siebie lepszych, czasem człowiek gdzieś tam coś poprawi, bo wydaje mu się, że, że no, e, inni mnie wtedy lepiej zobaczą. Ale przynajmniej przed Bogiem, kiedy stoję na modlitwie, kiedy stoję przed lustrem, kiedy stoję przed Najświętszym Sakramentem, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, czy przynajmniej wtedy potrafię być szczerym, po prostu całkowicie szczerym. Przecież Bóg wie, jacy jesteśmy, o co nam właściwie chodzi, jakie mamy najszczersze intencje, więc nie bójmy się tej szczerości przed Panem Bogiem.
Drugie czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan mówi o tym, że sam Pan nasz Jezus Chrystus i Bóg, Ojciec nasz, udzielił nam wiecznego pocieszenia i dobrej nadziei. Wieczne pocieszenie, bardzo dziwne wyrażenie, niespotykane można powiedzieć gdzie indziej, pokazujące, że ta pociecha nie jest w tym świecie, ale ona jest w wieczności. I ta dobra nadzieja, która jest również nadzieją płynącą z tego, co jest po śmierci, pokazuje tak, może być źle na tym świecie, tak, możecie doświadczać, jak czytamy w innych, w dalszych fragmentach tego czytania, że byliście wybawieni od ludzi przewrotnych, możecie doświadczyć różnych nieszczęść, prześladowań, ale tak naprawdę miejcie nadzieję, miejcie nadzieję na to, co będzie po śmierci, że Pan Bóg nas tym pociesza. Jesteśmy smutni, wiele razy załamani, wydaje się nam, że, że, nie, wie, że, że dobro przegrywa na tym świecie. Nie trać nadziei, mówi święty Paweł, naprawdę nie traćmy nadziei. Jest świat życia wiecznego i Bóg dał nam przez Jezusa Chrystusa tą właśnie pociechę, to pocieszenie. Wytrwajmy, bądź, wytrwajmy przy Panu Bogu w tym życiu, a zobaczymy kiedyś, że, że to się nam wszystko w jakimś sensie opłaci. Ewangelia mówi o tym zmartwychwstaniu i pokazuje, że no, można się w to wierzyć i nie wierzyć, no bo trudno wierzyć w życie po śmierci, jak nikt z nas jeszcze po śmierci nie żył. I saduceusze, jak, jak zwykli ludzie, mówią nie, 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 nie ma zmartwychwstania. Mówią świetną historyjkę o pewnej kobiecie, która miała siedmiu mężów, więc z, z którym będzie po śmierci? Z siedmioma naraz, z jednym. Bez sensu, gdyby byłoby zmartwychwstanie, to nie wiadomo, jakby to było zorganizować. Oni używają rozumu, używają inteligencji, wydaje się im, że potrafią zaskoczyć Jezusa, a jednak Jezus pokazuje, że tam jest świat inny. Pokazuje na podstawie Pisma, że Bóg jest Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba, że oni dalej żyją i że te nasze kategorie, one kompletnie nie, nie są kompatybilne tam nie, do tego, co będzie po śmierci. Ani za mąż nie będą wychodzić, ani się żenić. Nieraz ludzie mówią, jak to, to ja po śmierci nie będzie moim mężem, nie będzie moją żoną. My chyba sobie nie zdajemy sprawy, że, że życie po śmierci będzie totalnie inne. Natomiast to, co jest, to, co jest piękne w tej, w tej Ewangelii, to jest to, że widzimy, że mamy takie starcie właśnie saduceuszów ludzkiego myślenia z myśleniem Bożym, myśleniem Jezusa Chrystusa. Jeśli wierzymy w życie wieczne, jeśli wierzymy, że po śmierci jest coś, to tylko dlatego, żeśmy uwierzyli Jezusowi, a nie saduceuszom. Uwierzyliśmy komuś, kto przyszedł z nieba na ziemię, kto stał się człowiekiem, kto umarł i zmartwychwstał i kto naprawdę dalej żyje. Więc to nie jest kwestia jakichś takich dyskusji międzyludzkich. To jest po prostu kwestia wiary. Czy wierzę w tego, który umarł i zmartwychwstał, czy wierzę w to, co On mówi. Ucieszmy się tym życiem wiecznym i nie traćmy nadziei na życie, na życie wieczne, bo nie opieramy się na naszych ludzkich przesłankach czy, czy pseudointeligentnych jakichś sztuczkach, ale opieramy się tylko na tym, co przyniósł Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.